O F E ponownie znalazły się w centrum debaty publicznej. Musimy zdawać sobie sprawę, jaki jest sens istnienia drugiego filara kapitałowego. Dzięki oszczędnościom emerytalnym w nich zgromadzonym nasze przyszłe emerytury są bezpieczniejsze, ponieważ część emerytury zależy od pierwszego filara Z U S, druga część zależy od drugiego filara, czyli O F E. Dzięki temu, że te dwa filary są od siebie niezależne i podlegają różnym ryzykom, łącznie nasza emerytura jest bezpieczniejsza. Mówiąc prościej, nie wkładamy wszystkich jajek do jednego koszyka. Warto przy tym także wspomnieć, że nie jest prawdą, że O F E w tak dużym stopniu przyczyniły się do wzrostu polskiego długu publicznego. Zarówno przed powstaniem O F E, jak i po powstaniu O F E deficyt sektora finansów publicznych utrzymywał się na zbliżonym poziomie. Ponadto znaczną część kosztów budowy drugiego filara systemu emerytalnego można było sfinansować wpływami z prywatyzacji zgodnie z założeniami reformy, o czym można przeczytać w naszej najnowszej analizie.